Dzień dobry, szczęść Boże. Nie będę patrzył w kamerę, bo muszę pilnować drogi. Tak, właśnie wracamy z giełdy. Kolejny dzień Wielkiego Tygodnia. Dzisiaj jest Wielka Środa. Mamy parę takich rzeczy, które będą nam potrzebne do przystrojenia kościoła. Wiadomo, że kwiaty to jest jedna z rzeczy, które zostały z raju. Tak pisze Dante. Oczy dziecka, gwiazdy na niebie w nocy i kwiaty. Kwiaty to są pamiątki nasze po raju. No i dlatego musieliśmy pojechać na giełdę. I dzisiaj będzie troszeczkę o handlu. O tym, że bardzo łatwo jest sprzedać różne rzeczy i można też kogoś sprzedać. Posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami, a gdy jedli, rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: czyżbym ja, rabbi? Odpowiedział mu: tak, ty.
Drodzy, dzisiaj mamy Wielką Środę. To jest taka prawda, że ta postać Judasza, która, można tak powiedzieć, handluje Jezusem, 30 srebrników, tyle kosztował niewolnik, jak mówi Słowo Boże. A zatem dokonał targu, taka giełda dokonała się. Został Jezus sprzedany za te 30 srebrników. I ten Judasz, który gdzieś tam działa w pojedynkę, jest sam. I to jest ten paradoks pewien, że Jezus sam go powołał, sam go wybrał. To nie był jakiś szpieg, to nie był jakiś agent nasłany przez Rzym czy przez uczonych w piśmie faryzeuszy, tylko to był ktoś powołany przez niego. Zresztą on do niego, do Jezusa mówi: Rabbi, Rabbi. To jest pewien paradoks. To jest wtedy, kiedy człowiek zaczyna kombinować po swojemu, kiedy, jak mówi Słowo Boże, które usłyszymy, odwraca się ku własnej drodze, błądzi wtedy. Dzisiaj może na temat jedności, jedności też w Kościele. Widzimy, jak Kościół jest podzielony. Jak wielu mówi, ja jestem Pawła, jestem Apollosa, a ja jeszcze kogoś innego, albo ja uważam tak, a inaczej. I niestety pojawia się coś takiego, że zaczynamy handlować. Robimy giełdę, kto jest lepszy, kto ma lepszą liturgię, kto jest bardziej teologiczny, kto jest bardziej ortodoksyjny. O to nie chodziło Jezusowi, zresztą o tym usłyszymy, kiedy czytamy Ewangelię według świętego Jana. Oby byli jedno. Czy my jesteśmy jedno? Judasz nam pokazuje, że no niestety można pobłądzić, można szukać swoich rozwiązań, można szukać jakichś takich swoich pomysłów na zbawienie, na relację z Panem Bogiem. Niech ta dzisiejsza Ewangelia, niech to dzisiejsze patrzenie na Kościół, który przygotowuje Paschę, na tych uczniów, którzy chcą być razem, chcą być razem z Mesjaszem, niech nam pomaga w tym naszym szukaniu jedności. Dzisiaj też pomódlmy się tajemnicą ukoronowania Pana Jezusa w rodzinach. Pomódlmy się o tą jedność, szczególnie w naszej ojczyźnie, w naszych rodzinach, też o takie zatrzymanie tej epidemii, która wokół nas jest. I na zakończenie posłuchajmy fragmentu z księgi proroka Izajasza. Wszyscy pobłądziliśmy jak owce. Każdy z nas zwrócił się ku własnej drodze, a Pan obarczył go winami nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam pozwolił się gnębić, nawet nie otworzył ust swoich, jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Tak on nie otworzył ust swoich.
Panie, dziękujemy Ci za to, że z miłości do nas, z taką łagodnością znosiłeś najstraszliwsze tortury. Prosimy Cię, obmyj nas Twoją krwią, abyśmy umieli przebaczać i nigdy więcej nie nosili w sobie urazów ani złości wobec naszych bliźnich. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Zostańcie z Bogiem, zostańcie w domu. Niech nam Pan Bóg wszystkim błogosławi. Szczęść Boże i do zobaczenia.